Uff. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku doprowadzimy dredziarza do skrajnego załamania psychicznego. Czekał, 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 czekał i jeszcze raz czekał na ten teledysk, który miał się odbyć. Pornstar. Wiem, że wy również czekaliście, ale dzisiaj doprowadzę do sytuacji, w której powiem mu, że teledysk się nie odbędzie.
Ty stary, on przecież wziął trzech ludzi, trzy auta, masy dziewczyn, wszystko.
On żyje tym teledyskiem. Dokładnie. Dredziarz zorganizował już tak naprawdę wszystko. Zorganizował auta, zorganizował dziewczyny, zorganizował ludzi, którzy będą kręcić klip. Oczywiście ja mam za wszystko zapłacić. Powiedziałem mu, że zapłacę za wszystko. Dredziarz jest mega zajarany pomysłem. Mega, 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 mega podjarany.
A przecież on stary się wbije nóż w plecy.
Tak. Nie pije. O, i tam jest. Patrz, pa, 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 jak leży. Patrz, jak leży. Wyobrażasz go sobie? Patrz, on już gada tam. No, zrobimy ten teledysk. Będzie zajebiście. Tutaj dupy, lasery, ee, proski.
Bomby, wybuchy atomowe, bu, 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 bu.
No, a się okaże, że teledysk w ogóle nie wyjdzie. Nie zrobimy tego teledysku. Nie mam zamiaru robić tego teledysku. Mam to w dupie. Mam w dupie dredziarza, za bardzo mnie po prostu już poirytował. Dlatego dajmy mu nadzieję. Dajmy mu nadzieję, popytajmy się, jak idą przygotowania. E, I dopiero potem poinformujemy go, że teledysk się nie odbędzie. Po prostu zniszczymy mu jego marzenia. Kurwa, no należy mu się za to. Należy mu się za to, że jakim frajerem jest. No nie oszukujmy się. Dredziarz!
Dredziarz, to co dzisiaj klip do Pornstara?
Dredin, Dredin, to co ty menago klipu się stałeś, tak?
No a jak, stary, ogarniam zawsze wszystkie najlepsze rzeczy. E, rekwizyty, nie rekwizyty, wszystko co potrzeba.
No to jutro już klip, to powiedz mi, jakie idą przygotowania?
Bardzo dobrze. W sensie jesteśmy na samym zakończeniu przygotowań, bo przygotowania są tak naprawdę skończone. Czekamy, tylko czekamy już, żeby przyjechali wszyscy, e, żeby podstawić fury i nagrać najlepszy klip, stary.
A jakie furki będą?
Będzie Mercedes fajny, ale ja nie będę jeszcze zdradzał tutaj, bo ja nie chcę nic mówić.
Nie no, mów, model.
Nie, nie, nie będę zdradzał, stary.
No dobra.
Dredziarz.
Zobaczysz, jak przyjadą, to musi być, wiesz, efekt końcowy.
Dredziarz, chciałem się, się ciebie spytać, czy znajdzie się dla mnie miejsce na klipie.
Nie, dla ciebie to na pewno nie. Niby nie, ale jednak może coś być. Niby mam, no serio, no właściwie widzę twój uśmiech już na twarzy.
Co? O!
E, pasowałbyś się w no, taki fajny e, kadr, gdzie wiesz, no, byś był ty i jakaś e, dziewczynka e, mniejsza, e, pięć razy od ciebie. Fajnie by to wyglądało, no. Fajnie, to są moje, wiesz, skryte takie fantazje wewnętrzne, które mam w głowie.
Co?
Ale serio by to wyglądało? Pięć razy mniejsza dziewczynka? Dziecko?
Nie, w sensie, że dziewczyna normalna, pełnoletnia, tak? Tylko że mniejsza od ciebie.
Aha. A, to spoko.
No, taką malutką postawić przy tobie i ona by była taka przerażona, wiesz o co chodzi, nie? <laughs> <laughs> No dobra, no <laughs> kolega się już oblał.
Aż się oblałem.
Także już się doczekać nie mogę. Odliczam e, minuty i sekundy do...
A jak sobie jego rolę wyobrażasz?
Wyobrażam to sobie tak, stary. Jest jego brzuch, podnosi go do góry i z gniazda wylatuje ptaszek. Jak ty to widzisz, stary?
To ja myślę, stary, idealna rola dla mnie.
Podnosisz brzuch i do tego slipy.
Nie no, myślę, że lepszej roli nie mogę sobie wyobrazić. Slipy?
Koleżanka najlepiej jakby była przepra- przebrana w jakąś pielęgniarkę. Pielęgniarka już by była, czekała na ciebie i byś miał slipy, których nie widać całkowicie. I to wygląda tak, jakbyś nie miał nic.
Jak to?
No, no wszystko ci zasłania. Fałdki, nie fałdki, brzuszek, wszystko zasłania.
A nie ma, stary, nie ma takiego wielkiego brzucha, żeby mi zasłonił ptaka.
Nie, jakbyś założył takie coś na siebie, to byś nie było widać nic.
Ale stary, to szczerze, nie? Ja nie mam aż tak wielkiego brzucha, żeby mi zasłonił ptaka.
Ale wyglądałbyś, jakbyś był całkowicie goły i o to w tym chodzi, stary, o to, o to tu chodzi, jakbyś był goły, no.
Stary, no co ja mam, nie?
Ale on chyba nie jest aż tak gruby.
Aż tak gruby nie jestem, jestem po prostu gruby, ale to aż tak gruby, żeby zasłaniało mi ptaka, no stary. Nie mam żadnego z tym problemu.
No widać po tobie, widać po tobie, mógłbyś więcej jeść, tak? Mógłbyś więcej żreć, e, przyjmować do siebie więcej jedzenia.
Ale co, przed klipem?
No więcej, więcej, więcej trzeba, więcej, tak?
Ale do klipu? A mam być jeszcze grubszy?
Tak, żeby wiesz, to było wszystko niby zasłonięte, ale jednak żeby nie było.
A to ja nie przytyję do jutra aż tyle.
Słucham?
Nie przytyję do jutra aż tyle.
No jak, no musimy, musimy, jeśli chcesz, no to nie ma innego rozwiązania. To jedziemy do Maka i masz zjeść tyle, aż się pożygasz. Rozumiesz to?
A to myślisz, że do jutra przytyję aż tyle, że jest...
Masz zjeść tak dużo, że jeśli chcesz wystąpić na klipie, zależy ci czy nie.
Mm, tak, tak, tak.
Zależy mu. No to jedziemy do Maka, nakupuję ci żarcia za pięć stów i masz to wszystko zjeść. I jak, jak, jak przytyjesz, no to wystąpisz, jak nie przytyjesz, no to
Dobra, już nie wszystko.
Dobra, wiesz co, on chyba rezygnuje z tej roli, stary.
nie.
No, stary, nie da rady przy tej tyle.
Jak nie da rady? Jak?
Dobra, zostaw mu taką rolę, jak ma, przecież w jeden dzień nic nie przytyje. Ty głupi jesteś. Dobra, chodź, Barber.
Nie, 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 jakie co nie przytyję? Przytyję.
Nie przytyje, chodź, Barber.
Przytyję.
Nie gadaj z nim.
No to nie, no to nie ma.
Słuchaj, Adam, mam zajebistą do ciebie ofertę.
Słucham cię, Adi, co tam?
Słuchaj, bo ostatnio nie występujesz praktycznie na filmach, więc dzisiaj musisz nam pomóc.
No, bo dużo śpię. No dobra.
Yy, no, po prostu musisz uświadomić dredziarzowi, że klipu nie będzie, Pornstar.
Ale to jest prank, tak?
Wiesz, jutro mamy nagrywać klip.
To nie jest prank.
Nie jest prank.
Czyli co, nie będzie?
Nie będzie klipu, naprawdę, nie zrobię tego klipu.
A co jest powód tego?
A on będzie myślał, że to jest prank.
Jaki, jaki jest powód tego, że nie będzie klipu?
Po prostu jest niemiły, jest niemiły.
Nie ma powodu. Nie, nie ma powodu, stary.
Po prostu nie lubimy.
No dobra, i muszę mu, muszę mu o tym powiedzieć.
Więc po prostu... Tak.
Nie, nie, nie. Tak jakbyś się dowiedział... Yy...
Że po prostu ja się dowiedziałem od was, ale chcę mu powiedzieć, przekazać
Do...
Że po prostu strzelasz, idziesz do niego i strzelasz z, z dupy.
tak, że strzelam z dupy.
Tak, dokładnie. Strzelasz z dupy, yy, tylko musimy schować kamerę
Zobaczmy jego reakcję.
Zachowujesz się po prostu jak jaszczur.
tutaj, zawołasz go, no i po prostu poinformujesz go o tym, że klipu nie ma. Ja chcę zobaczyć po prostu jego reakcję.
Czyli po prostu przychodzisz i zachowujesz się jak jaszczur.
No dobra, okej, nie ma problemu. Znaczy, no będzie taki z tym problem, bo ja nie lubię strzelać z dupy, ale, ale zrobię to dla was.
Powiedz yy, to bardziej w taki sposób, yy, że się wygadałeś.
Taki, no dobra, że po prostu nie podoba mi się to, że w taki sposób go traktujecie, że on się poświęca, ogarnia wszystko, a wy nie chcecie zrobić tego klipu.
No tak.
Dokładnie, no czyli zachowaj się jak jaszczur.
Dobra. No powiem to po prostu tak, żeby to wyglądało realistycznie.
Dobra.
Mówię ci, nie mogę się doczekać, to już jest, to już się zbliża. Czuję po kościach, że wyjdzie naprawdę mega, mega sztos. No, już wszyscy, wszyscy są e, zaklepani. Czekamy tylko.
Wszystko już ogarnięte.
Wszystko jest ogarnięte, wszystko.
No to stary, ja ci powiem, że
Dupy, nie dupy, samochody. No, nie, nie mogę się doczekać.
przykro mi jest też, ale mi jest przykro, że muszę ci teraz o tym powiedzieć.
Co teraz co powiedzieć?
Ogólnie, poczekaj, poczekaj, po cichu, bo nie chciałem tam mówić, żeby oni nie usłyszeli, po prostu, że ci o tym powiedziałem.
Przed chwilą normalnie. Ale co nie usłyszę?
Byłem pod garażem i Kamuś po prostu gadał sobie z Puszem w garażu i podsłuchałem, jak powiedzieli, że nie, że nie będzie tego klipu.
Co?
Powiedzieli, że nie będzie tego klipu.
Nie, nie wierzę w to.
Naprawdę powiedzieli, że ty wszystko sobie ogarniasz i, i że zrobią cię na...
Nie wierzę w to. Dobra, nie wierzę. Jest tu gdzieś coś?
No nie, że naprawdę zrobią cię w bambuko, stary.
Gdzie jest kamera?
I... Ale obiecuję ci teraz.
Ale nie!
Chcę się zachować w porządku do ciebie, rozumiesz?
Ale yy, fałszywcu najgorszy.
Do mnie mówisz, że ja chcę...
<laughs> No tak, bo wiem, że kłamiesz.
Stary, śmieję się teraz, bo mnie to naprawdę...
Ja się ci się śmieję w twarz, bo wiem, że to nieprawdziwe słowa.
No okej, okej, zobaczymy.
No, zobaczymy.
Ale ja ci mówię prawdę.
O, zobacz, widzisz? I co? I co?
No i co?
No, właśnie.
No i...
Dobra, zostawiam cię sam z tą kamerą.
Ale...
Idę stąd, stary, wychodzę od ciebie. I po co ci?
Ale ja ci mówię...
Ale po co to robisz?
Mimo wszystko i tak ci mówię, że nie wiem.
Ale weszłeś z nimi w jakiś pakt, czy co?
Ale zobaczysz, później jak coś wrócisz do mnie i powiesz, że miałem rację.
Stary, jak taki... To jest prawdziwy, porządny klip. Jak można...
No dobra, ja, ja wierzę w to, że to jest prawdziwy klip.
Zre... No to jest porządny klip. Jak można zrezygnować nagle? To po co ja to ogarniam? Po co ja się staram?
No dobra, okej. Ale jak coś później zadzwoń do mnie i mnie przeproś tylko, że tak powiedziałeś, dobra?
Po co ja się staram, tak? To ja się staram i co? I nagle nie ma klipu?
No dobra, no spoko.
Dobra, weź, przestań. Nie wierzę w to.
Pamiętaj, że niektórzy nie potrafią docenić starań, wiesz?
Nie wierzę ci, ale to po co ta kamera?
No dobra, okej, no ja po prostu...
No właśnie, no dobra, dobra, ja już wszystko wiem, weź. Wszystko wiem.
No powiedziałem mu o tym, ale niestety zobaczył kamerę.
No bo specjalnie położyłem tą kamerę, żeby ją zobaczył.
No i, no i zobaczył ją.
No ale specjalnie to zrobiłem, Adam.
No dobra, no to ja wyszedłem na debila teraz.
Bo, no nie do końca.
Czemu nie do końca? Ja mu stary chciałem powiedzieć tutaj prawdę, okej, chciałem powiedzieć, ale i tak wyszedłem na takiego jakby debila, no.
Stary, problem w tym, że powiedziałeś mu prawda, to, że była kamera, to była kamera. Rozumiesz, Pusz?
Taka była część planu, a przechytrzyliśmy.
No dobra. A co, co dalej, co dalej chcecie zrobić?
Przechytrzyliśmy dredziarza. Co chcemy zrobić, stary?
Czyli będziecie tak jakby, żeby on myślał, że to jest żart, ale to tak naprawdę.
Dokładnie, czekamy do jutra. Wszyscy są już wycofani. Zadzwoniłem, obdzwoniłem do wszystkich. Powiedziałem, że anuluję, nie będzie klipu.
Powiedziałeś, żeby nie mówili mu o tym?
E, nie, ale oni już raczej z nim nie będą kontaktować. Oni mają go w dupie, on im nie płaci.
Ale myślisz, że jakby zadzwonił i powiedział, że na pewno będziecie i w ogóle on, oni powiedzą, no przecież kamuś dzwonił, żeby jednak nie być.
Znaczy, powiedziałem im, żeby w ogóle nie odbierali od niego. Także, także tyle.
A jaka jest dalsza część planu, co teraz chcecie zrobić?
No, co?
Czekamy do jutra i zobaczymy, co będzie, jak naprawdę okaże się, że nie ma klipu.
Rozumiesz?
Czyli ten odcinek będzie składał z dwóch dni.
Tak, to no, no niestety, musimy dwa dni poświęcić, żeby nagrać ten odcinek.
No, to tutaj ta produkcja naprawdę, naprawdę gruba produkcja na tym kanale.
To będzie grubo.
Pierwsza taka gruba produkcja mordeczki na dwa dni aż, dwa dni.
Gotowy jesteś czy nie?
Co?
Pytam się, czy jesteś gotowy.
Ale na co?
No właśnie chciałem, już przygotowałem sobie kamerę, żeby nagrywać, stary, z klipu.
Nagrywasz już pierwsze sceny?
No tak.
No stary, no tutaj już pierwszy vlog, wiesz. Tylko nie wiadomo, jedna sprawa.
Dobra, dredziarz, chodź. Pochwal się i powiedz, jak wygląda aktualna sytuacja na klipie.
No, aktualna?
No, aktualna sytuacja na klipie.
Nikogo nie ma.
Czemu nie ma nikogo?
No nie ma nikogo, a ty mi zadajesz pytania? Nie wiem, czemu nie odbierają telefonu. Mieszałeś w tym palce, czy coś?
Ale co, wszyscy nie odbierają?
Rozmawiałeś z nimi, dogadywałeś się?
Nie, nie rozmawiałem.
To ja wszystko dogaduję i ich nie ma jeszcze. Powinni być.
A dzwoniłeś do nich?
No dzwoniłem, nikt nie odbiera.
Wszystko będzie w porządku, zaraz przyjadą.
Zaraz przyjadą, zaraz kręcimy klip. Dlatego dredziarz, uspokój maniery, lecisz z tym, nie?
No wiadomo.
Zobacz, ja też się do klipu przebrałem, będę występował.
Ja też zobaczę w telewizji, tak?
Ale tu miały być jakieś laski, obiecałeś jakieś laski, co? Nie ma żadnych lasek. Miały być dupeczki.
Ty to co, będziemy robić klip bez dupeczek?
Bo akurat dupeczek ja nie załatwiałem, stary.
Ja wszystko załatwiałem.
Dobra,
No właśnie.
Wszystko powinno być, jest.
jakie będzie dobra, macie.
To tak załatwiłeś.
Dredziarz, a gdzie ta... Dredziarz, a gdzie ta mała dupeczka dla mnie?
Co załatwiłem? Robisz na mnie jakiegoś pranka, czy co? Już słyszę po tonie głosu.
Ale tam, tam macie swoją modelkę, jak coś wielka wystąpi.
Stary, ja jestem gotowy, ale wy robicie mi na złość teraz, czy co?
Dredziarz, dredziarz.
Powinno ci tak samo zależeć jak mi chyba, tak?
No ale mi zależy, dredziarz.
No, zależy ci i sobie żartujesz? Jakieś z nimi podśmiechujki robisz?
Dredziarz. A gdzie jest ta dupeczka dla mnie, taka mała?
To ci zależy w końcu, czy ci nie zależy?
No nie, zależy mi, tylko po prostu miały być laski, nie ma lasek.
No właśnie. No to ja też czekam i nie ma ich i się denerwuję, tak?
Zależy mi, ale spodziewałem się tego po tobie po prostu, że znowu, że znowu spieprzysz, że znowu rozwalisz mi dzień i znowu ty nic, nic nie zrobię.
Co się, co się spodziewałeś?
Dlatego już sobie przygotowałem film.
Jak nic nie, nie zrobił? Co się przygotowałeś? Gówno się przygotowałeś.
Przygotowałem film, żeby pokazać ludziom, co odpierdalasz.
Czy ty też zmieszałeś palce?
Nic, <laughs> po co miałbym mieszać palce? Wiedziałem, że nic nie będzie. Po prostu wiedziałem, że tego nie ogarniesz, że jesteś lamusem i tego nie ogarniesz, jak zawsze zresztą.
Tak?
No.
Zaraz nic nie będziemy nagrywać.
Dredziarz.
Skończę z tobą współpracę, jak będziesz mówił takie rzeczy. A ty to co?
Gdzie jest ta mała laseczka dla mnie?
Dla ciebie nic nie miało być.
Miało być, miało być dla mnie.
W jakiej wy mnie sytuacji stawiacie? Przyznajcie się, że coś kombinujecie tutaj.
No nie.
Kombinowaliście coś.
Stary, ja jestem z tobą szczery. Ja ci powiedziałem, jestem z tobą szczery. A to co z tym zrobisz?
Co ty obdzwoniłeś? Dzwoniłeś do nich? Dzwonił, powie, odmówiłeś klip?
Słucham? Słucham?
Odmówiłeś klip?
Słucham?
Odprzyznaj się.
<laughs> Chyba jesteś niepoważny.
Czy przełożyłeś go na inną godzinę?
Nie no, stary.
Ty jesteś niepoważny, stary.
Przełożyłeś go na inną godzinę.
Stary, nie wkręcaj mnie.
No nie ma innej opcji, co stary? Przełożyłeś go na inną godzinę, żeby mnie wkurwić, tak?
Nie wkręcaj, nie wkręcaj mnie.
Tak się bawisz, żeby nagrać film.
Nie wkręcaj mnie.
Tak.
Nie wkręcaj.
O co tu chodzi?
Co, o co chodzi?
No pytam się.
No co ty się mnie najpierw pytasz? Ja wczoraj już z tobą rozmawiałem, chyba wystarczy.
I co?
No wczoraj nie chciałeś mnie słuchać jakoś.
Ale co to ma znaczyć w ogóle, że ja się umawiam i nie ma nikogo?
Ale nie wiem, co ty się mnie pytasz, ja nic nie ogarniałem, stary.
Ja ogarniałem i ja wiem, że ty coś wiesz na ten temat.
Ale no dobrze, wczoraj... Wczoraj się śmiałeś.
Czemu? No śmiałem się, no i powiedz mi, o co chodzi.
No to, no to okej, no dzisiaj, dzisiaj dla mnie to też jest śmieszne, no trudno.
Ale wczoraj była kamera.
No była kamera, no i widzisz, dzisiaj nie ma kamery i...
No. I co?
I co, dlaczego się nie śmiejesz?
No śmieję się z ciebie.
No, ze mnie śmiejesz.
Z twojej postawy. Czemu mi nie chcesz powiedzieć?
Nie, nie, ja się też śmieję, no czekam, czekam aż zaczniemy klip, tak? No nie wiem, o co chodzi, czemu ludzi nie ma.
Ale ty jesteś fałszywy. Czemu się tak zachowujesz?
Ja jestem fałszywy.
Nie możesz mi powiedzieć, o co chodzi? Czy co?
Nic, no poczekajmy, no przecież wszystko jest ogarnięte. No wszystko na sto procent będzie, tak?
No, ale... <sighs> Miało być, a nie ma.
No dobrze, a z kim nagrywasz klip?
Z W sensie?
Z kim nagrywasz ten klip? No z kim będziesz go nagrywał?
No, z, z kamerzystą.
No to, no to idź do kamerzysty sobie to wyjaśnię, a nie do mnie, czemu do mnie? Mnie nie chciałeś słuchać, no to ja powiedziałem.
Ale wcześniej, nie, bo wcześniej mi...
Ale powiedziałem, przyjdziesz do mnie, tak?
Nie, ale wysłuchaj mnie, wcześniej mi powiedziałeś, że tego klipu nie będzie, dzisiaj e, jest ten dzień, wszystko zostało umówione, zostało przygotowane, nagle nikogo nie ma.
Nie ma. No, no nie ma nikogo, widzisz.
No i o co chodzi? No ale wytłumacz mi to, bo to jest śmieszne. Czemu tak?
No dla mnie też to właśnie dzisiaj śmieszy.
A czemu wczoraj mi powiedziałeś, że kurwa nie będzie, a dzisiaj już nie chcesz mi powiedzieć, o co chodzi?
Wczoraj... Że nie będzie. Bo chciałem się zachować sobie dzisiaj w porządku, a to, że była kamera, to jest w ogóle odrębny ten temat.
No aha, kamera taka sobie leżała, ale nie.
To idź, idź, sprawdź sobie na dół kamerę, jest jeszcze pewnie karta pamięci z wczoraj i sobie zobaczysz, o co chodziło. Zachowałeś się wczoraj, stary, jak najgorszy frajer. Ja ci mówię prawdę i co? I nie, nie chciałeś słuchać, a dzisiaj nagle przychodzisz w łaskę i chcesz, żebym ci coś powiedział? Wczoraj mogłeś do końca wysiedzieć, wysłuchać mnie, ani się śmiałeś ze mnie. Teraz to możesz proszę z tego pokoju, za przeproszeniem, wyp***ać, tak.
Wychodzę.
Proszę bardzo, tak?
To tak gramy, tak?
Ja nic nie gram, stary, z tobą.
Tak gramy.
Tam, ma, tam masz, tam masz swoich ludzi do grania, to sobie graj z nimi.
Aha. To tak gramy. To tak gramy. No to zaraz zagramy.
Nie, ja się po prostu od tego odłączam.
Zagramy, zobaczysz jak będziemy grać.
No dobra, okej.
No, zobaczymy.
No to czas start, tak?
Zobaczymy.
Jakby co, to nagrywamy zwykły film. E, Dredziarz zaraz zejdzie, bo gada z Adamem. Zaraz przyjdzie tu ze sprutą i to ostrą sprutą. Eee, przyjdzie ze sprutą, bo nie ma teledysku, ale nie mów mu o tym, nie mów mu o tym. Eee, Wiolka, no to co przygotowujesz dzisiejszego dnia?
E, dzisiaj będą kotleciki schabowe z frytkami, bo lubicie frytki.
O, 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 o.
Serio? Frytki będą dzisiaj?
No, frytki będą.
Ale co odpierdalasz, co?
Co?
A ty co się prujesz?
O co ci chodzi, Dredziarz?
Co ty, co ty robisz?
Czemu jesteś taki nerwowy?
O co ci chodzi?
Co się stało?
Co ty odpierdalasz, co?
Ale co?
Ale o co ci chodzi?
Wszystko wiem, no wszystko wiem, jak o co mi chodzi? Ty stary, co ty się pomyliłeś chyba z powołaniem, czy co? Weź zostaw tą kamerę, jak ty się zachowujesz w ogóle? To ja to wszystko załatwiam, ogarniam, a ty masz w dupie? Kamerę trzymasz w ręce i co, masz wyjebane?
Ty się chyba poczułeś za bardzo.
No ja się poczułem? Co ty robisz w ogóle? Stoisz nieprzygotowany, nic, stoisz z kamerą, nagrywasz jakiś durny film. Stary, gdzie są ludzie? Mieszałeś w tym palce, ja dobrze wiem. Ja wszystko wiem.
Skąd niby o tym wiesz?
Słucham?
Skąd niby o tym wiesz?
No bo podejrzewam, bo masz w dupie, ty masz wszystko w dupie, wszystko masz w dupie, nic nie robisz, klip mieliśmy nagrywać i co?
Od, od tego sprze... Od te...
Stary, no uspokój się.
Wszystko masz w dupie, chodzisz, nagrywasz cały dzień, nic się nie angażujesz,
Ale stary, Dredziarz.
To Adam ci zarzucił jakąś krzywą informację i teraz chodzisz i myślisz, że to prawda, tak?
zero kontaktu. Nie, po prostu o co chodzi? Już dawno powinni być ludzie.
Nie wiem, Adam cię... Nie wiem, Adam chciał cię podkupić.
Nie, nie, no to wyjaśnij mi, a ty się nie przejmujesz?
Tak, tak.
Ty masz to w dupie, tak?
A, ale nie, ja powiedziałem, że dla mnie są ważne daily.
No, no powiedz, a ty jak się zapatrujesz na co?
Dla mnie są ważne daily.
Aha, a dla mnie są ważne klipy.
Teledysk jest jako, jako, jako gratis. Można sobie nagrać.
Gratis tak można nagrać, dodatkowo, tak?
No a potem...
Aha, i ty to tak traktujesz. Gdzie są ci wszyscy ludzie? Przyznaj się.
No nie ma ludzi. No nie ma ludzi i widzisz ludzi, nie ma ich tu.
Jak nie?
No przecież ty ich ogarniałeś.
No to ty ogarniałeś ludzi, no to teraz sobie odpowiedz, gdzie są ludzie.
A wy, wy, wy masz, tak?
Nie.
Nie?
Nie.
Stary, no Zjebałeś, nie ma ludzi, no to twój problem.
Ale nie pyskuj do mnie, człowieku, nie, nie wiesz, do kogo mówisz.
Aha, to jeszcze nie dość, że on płaci, to ty jeszcze nic nie umiesz załatwić, tak?
Nie, nie będziemy tak rozmawiać.
I teraz się brujesz.
Nie będziemy tak rozmawiać.
No tak, dokładnie tak się pruje.
Aha, więc to ani grosza nie dajesz na ten teledysk i masz czelność w ogóle mówić.
Słuchaj, ja wiem, co ja ogarniam. Mieszacie tutaj palce w tym?
W czym ja ci mieszam palce? Ja chciałem zrobić teledysk, czym ja ci mieszam palce?
A może to ty nie chcesz zrobić <laughs> teledysku?
Nie, robicie ze mnie debila teraz. Robicie ze mnie idiotę w tym momencie.
Specjalnie on tak może robi, bo on nie chce zrobić teledysku, tak?
Dlaczego nie chcesz teledysku zrobić?
Sabotujesz.
Sabotuję. I zwala to na ciebie.
Nie nagrywam z tobą, stary. Nie nagrywam z tobą, nic nie nagrywam. Obiec- ostatni raz. Nie nagrywam z tobą już nic.
Bo teledysku też nie nagrywasz.
Stary, on ci sabotuje klip. Dredziarz
Dobra, gdzie są ci ludzie, dredziarz?
Nie nagrywam z tobą.
Dobra, na dworzu już jest ciemno, możemy normalnie atakować, dawaj.
Hello, Dredziarz, mordo. Bo ja obiecałeś mi rolę w klipie.
Co tam? No, ja też chciałem zagrać w klipie.
Rolę?
Rolę, no.
Zaraz dostaniesz w pysk. A ty co? Dalej śmieszy cię to?
Co?
Nagrywasz takie rzeczy? Bawi cię to?
Co mnie bawi?
Pytam się, kurwa, czy cię to bawi?
Ale stary, ja chciałem...
Cieszysz się z tego? Imponuje ci to?
Ja chciałem naprawdę rolę.
Mi nie!
Ja chciałem rolę w klipie.
To nie jest kurwa zabawne, ani trochę, bo ja jestem kurwa profesjonalistą, stary, a ty mi przeszkadzasz. Co to ma być?
Ale ja ci nie przeszkadzam.
Gdzie są ludzie? Powiedz, co zrobiłeś, komu nagadałeś, co zrobiłeś, stary.
Stary, no ja chciałem zagrać w tym klipie.
Maczałeś w tym palce tak samo jak ty też palce.
Ja chciałem w klipie zagrać.
Ty też macałeś palce w tym.
Ja jestem tutaj, ja tutaj jestem...
Zamknij się, zamknij się, zamknij pysk.
Ja, ja tutaj jestem...
Człowieku, ja wykonuję swoje rzeczy profesjonalnie, tak? Podchodzę do tego poważnie.
No właśnie widzę, gdzie są ludzie, jak jesteś profesjonalistą.
Podcha- podchodzę do takich rzeczy poważnie i z całkowitą starannością, a ty co?
Jeżeli jesteś profesjonalistą, to gdzie są ludzie w takim razie?
No właśnie, psujesz mi moją pracę.
Dredziarz, obiecałeś mi rolę.
Masz mi teraz powiedzieć, o co tutaj chodzi. No mów! O co tutaj chodzi?
No o co chodzi?
Czemu nie ma ludzi?
Dobra, w ogóle nie będę z tobą dyskutować.
To tobie nie zależy, nie? Tobie nie zależy, oczywiście, bo...
Pierdalej.
No, ty spierdalaj, lamusie, nic nie potrafisz zrobić, kurwa.
Zniszczyłeś klip.
Złama się, jebany, najebać ci czy co?
Co tam, Rafałku? Co, co?
No i po co mnie tak wkurwiasz, co?
Ale z czym?
Kurwa, jebana. No po co? Coś, coś cieszysz ryja?
Ale ty się uspokój.
Cieszysz się, zabawi cię to? Wszystko mi powiedział Adam. No co się odsuwasz, boisz się? Zaraz ci przywalę. Szkoda mi papieru nawet na niego.
No właśnie, bo mam mało papieru.
Macie coś cięższego? O, to dużo waży. To jakby dostał tym w łeb, to by się od razu obrócił.
Ale ty się uspokój, ale o co chodzi?
Chcesz dostać, przywalić ci?
Ale co ty się na niego na niego wyżywasz?
Nie, nie wyżywam się.
Za to, że nie możesz zrealizować teledysku?
Nie, Adam mi powiedział wszystko, że przełożyłeś go.
Co Adam powiedział?
Po co to zrobiłeś?
Co Adam powiedział?
Po co to zrobiłeś? Po co?
Ale co Adam powiedział?
Ale chcesz mnie wkurwić, czy co? Po co to robisz?
Co, co Adam powiedział?
Mi powiedział wszystko.
To kłamał.
Że przełożyłeś na inny dzień.
Kłamał, stary.
Po co to robisz?
Ale to...
Chcesz mnie zdenerwować, tak?
Ale to kłamał.
Tak cię to bawi?
Stary, ja kontaktu nie mam do nich. To są twoi ludzie.
Już to wszystko ty ogarniasz, on tylko płaci, więc o chuj ci chodzi.
Nieprawda.
No on płaci, on nie ma do nikogo kontaktu.
Nieprawda. Właśnie kłamiesz.
A do kogo ma niby?
Ma kontakty normalnie on, tak jak mój klip, to też jego. Ma kontakty, po co to robisz komuś?
No ale to ty wszystko ogarniasz. On nie ma do nikogo numeru.
Zdwaniasz się. Po co to robisz?
Co, co robię? No co takiego robię?
Nie graj debila.
No nie gram, stary.
Adam mi powiedział wszystko, o co chodzi.
Ty się zachowujesz właśnie jak debil.
No
Nie.
A może wiesz, to jest mi
właśnie.
Tak.
przykro, bo mi obiecaliście rolę w klipie.
No ja też bym chciał zagrać.
Żadnej roli nie ma i ty też chciałbyś zagrać, właśnie widzę. Ty się cieszysz, że nie ma tego klipu. To jest, wiesz co, paskudny jesteś, obrzydliwy. Czemu tak robisz, co? Bawi cię to?
Ale nic nie robię, stary.
Jest mi, jest mi przykro, jest mi
No mi też jest kurwa przykro, bardzo przykro mi jest, obyś w męczarniach zdechł. Gdybym nie miał żadnych konsekwencji, podpaliłbym cię, zalałbym cię kwasem, rozciąłbym ci wszystkie żyły i wsypał tam sól. Rozumiesz to? I byś gnił przez cztery dni. Nienawidzę cię. Nie chcę cię znać, stary.
Stary. Stary. To jest grubo. To... Weź się... Powinieneś to przerwać, bo... Ja pierdolę.
Kamerzysta to cel, oby zdechł.
A co się takiego stało?
Przepraszam, że tak cię naskoczyłem i nie wierzyłem ci, ale no... Yy...
Co to się takiego stało? Słuchajcie.
No nie, nie wierzyłem ci, ale teraz już ci wierzę, ale jest, zobacz, ciemno już, nikogo nie ma.
No, cały dzień prawie minął, widzisz?
Prawdopodobnie zadzwonił od tych od klipu i odwołał. Ja zaraz będę się dowiadywał. Nie wiem, czemu nie odbierałem telefonu.
A widzisz, mówiłem ci. Ja, ja ci powiem teraz, jak było naprawdę. Oni mi powiedzieli, żebym na scenie, po prostu na scenie, dlatego była kamera, ci to powiedział. I dlatego była kamera, a ja ci to powiedziałem tą prawdę. Oni chcieli, żebym ci to powiedział, więc nie wiem dlaczego. Teraz możesz iść i to wytłumaczyć.
Nie ma co tu tłumaczyć, stary, oby zdechł.
Nie, ale, ale po prostu oni mieli to zaplanowane.
Nie ma co tłumaczyć.
Ale mimo wszystko...
Zaplanowane? Ale wszystko jest zaplanowane, bo on kurwa wszystko planuje i wszystko psuje!
Dobrze, ale, ale nie krzycz, bo ja, ja nie chcę słuchać teraz tutaj krzyków, nie chcę się denerwować, nie chcę po prostu być smutny przez to, ani zdenerwowany, więc po prostu ja się do tego, od tego odłączam, rozumiesz?
Nie, nie.
Ja się odłączam.
Dobrze, ja też, no okej,
Nie słuchałeś mnie wczoraj, to teraz nie wiem, możesz to jakoś z nim wyjaśnić. Nie wiem w jaki sposób.
chuj mu w dupę. Nienawidzę go.
No, no jak uważasz, no jak kto lubi.
Dobra, e, sorry Adam, ja, ja co, będę starał się dalej dzwonić, kontaktować, o co chodzi, bo ja już się przygotowałem, wszystko załatwiłem, a tu nikogo nie mam.
No dobra, no jak uważasz? Luzik.
Co był tutaj?
No był. Przyszedł, przyszedł i mi się skarżył nagle, że mi przepraszać, że, yy, że jednak ty jesteś frajerem i w ogóle cisnął po tobie.
I co gadał?
A wczoraj jak mu powiedziałem prawdę, to co? Nie chciał, nie chciał wierzyć, tak? Mimo wszystko, że była kamera, powiedziałem mu prawdę, nie chciał wierzyć. No trudno. Zachował się zachował, dla mnie to jest y, też frajerskie zachowanie.
Takim akcentem kończymy ten odcinek.
No ja trzeba wam powiedzieć, że Węska to jest debil. Yy, I co, no za- zasłużył na to tak naprawdę, no.
Zasłużył, Węska to frajer.
I jeszcze o, poszedł do kibla, na, nacharałbym na niego.
Na, ty byś poszedł na hałas na niego?
No.
Dobra już.
No on mi śmierci życzył, stary.
Dzisiaj?
No przed chwilą.
A to tego nie słyszałem.
Stary, wiesz co?
No ale inaczej, sam wiesz, jaki jest dredziarz. To jest y, teraz powinno być na twoim